No to lecimy. Zaczynamy oczywiście kolejną grupę w turnieju LiuLi Cup. To jest grupa D, w której mamy Polaka jeszcze, Krystianera, zawodnik teamu Offside Esports, Krystian Szczęsny i z drugiej strony na niebiesko gra Clem. Clem Desplanche, zawodnik teamu Liquid. Proba Polaka już dojeżdża ze zwiadem. Bengier, pisze Geralt, siemano, witam mocno. No, dzieje się, dzieje się oczywiście. Tak, no mamy Bengiera na początku, czyli bardzo atrakcyjne do oglądania widowisko, starcie sportowców, gladiatorów. Dobra. Także zobaczymy, co się wydarzy. Na razie oczywiście Clem rozpoczął od dwóch rafinerii, co sugeruje, że będzie dość agresywnym zawodnikiem. Zaraz powinniśmy zobaczyć fabrykę. Jest fabryka, po Reaperze oczywiście. Presja Reaperem też zapewne będzie. No i tutaj Krystianer widać, że formuje barykadę, taką trochę antyreaperową, pylon w drugiej bazie, żeby robić w razie czego barykadę z budynków. No, trzeba będzie zaprezentować takie dość defensywne, pewne otwarcie. <clears throat> Zobaczymy, czy się uda. Siema Rail, witam mocno. Chronoboost na Twilight Council. <clears throat> Blinkę oczywiście chce Krystianer sobie zagrać. Po dwóch adeptkach poleciał Stalker, czyli Krystianer robi dość bezpieczne otwarcie. Adeptki są świetne też do obrony na początku, no bo mają tego Shade'a, jak się dobrze zamikruje, to dogoni Heliona, czy Reapera, czy cokolwiek, co tam rywal w niego rzuci. Clem na pewno będzie wcześniej wywierać presję, już robi Medivaka. Pojawił się oczywiście cyklon, także będzie presyjka na bank ze strony francuskiego zawodnika. Tu jeszcze przegonienie Reapera ma miejsce, wychodzą mariny na mapę, baza przelatuje. No i co najważniejsze, Medivac. On zaczeka pewnie na Siege Tanka, żeby go zabrać ze sobą. <clears throat> No i w ten sposób Clem w zasadzie najszybciej jak tylko się da przetransportuje tanka na drugą stronę mapy pod bazę Krystianera. Zobaczmy, czy to wyjdzie. I od razu rura. Z Siege Tankiem już leci. Może jakieś spotkanie na środku. No niebezpieczne to będzie, jeżeli straci, no, jeżeli straci adeptkę za Reapera, bo to tak nie za dobrze, a tu każda jedna jednostka Protossa jest bardzo cenna, żeby obronić się przed tak wczesnym atakiem. Kolejna adeptka zagrożona, niedobrze, niedobrze. Clem na pewno może wlatywać bardzo agresywnie, no i złapał tę adeptkę.
Cyklon jest świetny w takich rzeczach. Dwie adeptki stracone. Pozycja Klema, mam wrażenie, że tak dobra jak tylko może być. Nie dało się lepiej rozpocząć z perspektywy terańskiej. Jeszcze w dodatku wyłączy produkcję Robo oraz Warpgate'a. Bateria dopiero za chwileczkę będzie gotowa. Krystianer ma co prawda produkcję, ma trzy Warpgate'y, ale no to nie będzie nic prostego. To już wygląda jak, <laughs> mam wrażenie, gra Klema. Francuz potężny. Siege Tank oczywiście atakowany. Udało się pozbyć Siege Tanka. I w sumie nawet, nawet. Ciekawe, czy Medivaka opłacałoby się teraz zniszczyć. Clem, jak widać, manewruje. Ostro manewruje. Naładowana energia baterii za pomocą nowej umiejętności, proto, nowej umiejętności Nexusa i Protossa. Jeszcze mikruje Krystianer. Robi co może. Niestety Medivac leczy naprawdę dużo punktów zdrowia swoich sojuszniczych, sojuszniczych jednostek. No niestety, niestety, ciężki temat. Mariny zrobiły, co ciekawe, najwięcej obrażeń, potem Cyklon, potem dopiero Siege Tank. A jeszcze chcę zobaczyć Battle Report, bo tutaj... A nie, dobra, nieważne. Szukałem jednej statystyki, ale nie ma ile punktów zdrowia zostało wyleczonych. No ja za dużo stracił Krystianer, nie oszukujmy się tutaj jakoś przesadnie. Świetne mikroklema i pozamiatane, niecałe sześć minut. Klem zrobił jedno z mocniejszych wczesnych uderzeń, jakie można w ogóle zrobić. G G. I my, kolejna mapa, B O trzy oczywiście, to jest także do dwóch wygranych. Klem może zaraz już awansuje do meczu wygranych, chociaż na pewno są osoby dopingujące ostro Krystianera. No żeby chociaż powalczył, żeby na takiej większej mapie miał chociaż jakieś jedne makro i pokazał, na co go stać.
To samo na początku, jak widać, robi Clem. Krystianer nie wykonał żadnego zwiadu. Ciekawe, czy znowu pójdzie tropem, śladem tego blinka. Nie wiem, jak to się broni tak swoją drogą, <laughs> pisze Geralt. No trzeba pewnie jakoś kajtować, czy nie wiem, co robić, ale no ciężki temat bardzo, trzeba przyznać. Musiałbym na to zagrać co najmniej parę gier i może bym do czegoś doszedł, ale też nigdy nie wiadomo, że taki wariant otwarcia zrobi Clem. Ale ciekawe, czy powtórzy. Już robię ekspansję. <clears throat> I od razu w drugiej bazie, więc trochę inaczej niż na poprzedniej mapie, odrobinę ryzykowniej. A, nie da się kajtować, bo cyklon ma rację, racja. No ciężki temat. Może jakoś tego cyklona trzeba złapać z force fieldami w jakimś dziwnym miejscu, <laughs> nie wiem. Może od centry właśnie trzeba otworzyć i czarować, nie wiem jak. No niestety, ale trzy proby padły. Oczywiście teraz mamy odwet Krystianera, bo złapał S C V-kę. Kolejne Reapery przybywają. Witamy Champions. Z tego co widzę, adeptka się <clears throat> ewakuuje. No i teraz zaraz będzie oczywiście uderzenie Klema. Trzy Reapery, dwa Heliony. No i taki brutalny, bezczelny wjazd w ekonomię. Coś takiego zaraz zrobi Clem. Krystianer wstępnie się lekko barykaduje, ale to chyba nie będzie gotowe na czas. Zresztą i tak nie chcę zrobić pełnej barykady. Siedem probek wyjaśnionych. Tutaj jak widać kolejny Nexus.
Dobra, trzy proby się przekręciły. Tutaj roszady na budynkach, eBay zagrany. <clears throat> No, można powiedzieć, że jest to lepsze otwarcie niż na poprzedniej mapie, ale czy to jest otwarcie dobre? Jak się straci trzynaście probek Protossem, to z reguły większość graczy się już trochę tak żegna z potyczką. Może nie jest tragicznie, ale na pewno też nie jest dobrze. Clem jest na prowadzeniu. Tutaj jeszcze leci Ravenem na kontrę. Medivac przecież przeżył i jego też na, na pewno naprawi Clem. Obserwery chyba się rozstawiają tak początkowo już po mapie. W sumie fajnie, jakby zobaczył może Ravena, nie wiem, czy to się stanie, ale jest mała szansa, że się tutaj uda przyuważyć. No, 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 zauważył. Pytanie, czy widział, bo tutaj pewności nie mam niestety, ale to zaraz się okaże. A dobra, są chociaż dwa stalkery na miejscu. Clem ładnie celował po probach. Tutaj dylemat, czy wskakiwać na Race Siege Tanki, dobrze ustawione budynki, więc nie da się dobrać do tego tanka, ale da się dobrać do supply depota. Na upartego też fabrykę można. Reaktora już nie ściągnie. Oj, ciężki temat, ciężki. Fajne wyciągnięcie Marina. Dobrze, że jeszcze nie ma Steama, bo zapłaciłby tutaj potencjalnie dużą cenę Krystianer. No i jeszcze takie skromne... O! No tu mnie zaskoczył trochę Clem. No ale w sumie Krystianera chyba też. No dużo, dużo niestety ugrał Francuz, jak zwykle. Zrobił tak, że jakoś wychodzi na prowadzenie. Trzecia baza i już kolejne koszary są stawiane przez Klema. Już do pięciu raksów dąży. Ciekawe, czy widzi tego obserw... No, aha. <laughs> No chyba widzi. Bagieta wszystko widzi. Kolos laseruje. Stalkery oczywiście biegają.
No, dylemat, dylemat. Czy można, czy nie można. A nie widzę tego z tymi tankami. Jeszcze oczywiście Clem może wykonać jakiś desant za momencik. No i zobaczmy, jest wjazd. Jest ofensywa, te kolosy trochę się przeblokowały. Ładnie niestety rozgrywa całą tę batalię Clem. Na pewno nie było takiego gładkiego, żwawego przełamania. No i teraz wydaje mi się, że Clem mógłby polecieć do pierwszej bazy Protossa. Ciekawe, czy to zrobi. Otóż nie. Chyba że za chwilę, no ale za chwilę to będzie blinki. Ach, nie tego Medivaka niestety, ten akurat był pusty. Szkoda wielka. Tu jeszcze parę probek padło. Clem dosyła posiłki już przez mapę, z tego co widzę. Tutaj Recall poleciał, też to widział Clem. No i oczywiście odleci. Ciekawe, czy coś straci tu jeszcze. Nie. Niestety. O! No w sumie. No nie wiem, nie wiem, nie wiem. <laughs> Nie była to najlepsza wymiana. Clem zaczyna dodawać wikingi do swojej kompozycji. Zawodnicy trochę zmieniają miejsce do walki, a tutaj jak zwykle kolejny autoturecik esportowy. Coś, coś tam jak zwykle Clem wyłapał. Przegrupowany Krystianer idzie <clears throat> do Terrana, no i nadzieja, że tutaj coś się tak ładnie wymikruje. Tutaj jest w zasadzie calusieńka nadzieja. Tu Marine Konsa. No i Clem ponownie wlatuje Ravenem i będzie rzucać autotureta. Ach, te autoturety. Raven zniszczył już dziewięć jednostek. Tutaj swoją drogą też coś przyleciało, chyba zeloci. Krystianer się wycofuje. Clem oczywiście też siedzi na razie u siebie. No i mamy przejście w Disruptory oraz oczywiście Ghosty też się będą pojawiać. Fabryka robi jakąś roszadę i chyba chce tutaj dostawić... O, star tego Starporta. Drugiego. Ciekawe, gdzie fabryka leci. Czy w ogóle gdzieś leci? A może tam sobie będzie wisieć w okolicy godziny trzeciej, żeby informować Klema o tym, czy jakiś Warprism na przykład wlatuje. Prawdopodobnie tak. No czekamy, czekamy. O, tureta i minę też ma tutaj Clem przygotowane do obrony. Tutaj jakiś Marine sobie zaparkuje. Tutaj znowu ruch Ravena. Ale już jest bateria, więc chyba Clem nie rzuci w to miejsce teraz autotureta, tylko poleci do innej bazy, bo <clears throat> z baterią po prostu ten autoturet nic nie zrobi. A tu nie ma baterii. Także można. O, tutaj jeszcze stalkery lekko zaczepiają bagietę. No nie jest źle.
Wiadomo, ten autoturet męczy, tutaj dalej się męczą. No, no trochę stalkerów niestety jest wyłapywanych i to wcale nie tak mało. Także trochę słaba ta akcja dla Krystianera. No ale najważniejsze, że dożyli chyba obaj do prawie pełnego limitu. Krystianer jeszcze, no może nie ma dwieście na dwieście. Clem już tak, ale nie wygląda to najsłabiej. Jest tu też bateria do pomocy z kanonem. Zeloty myślałem, że pójdą na kontrę, a tymczasem one się cofają. Clem niestety zauważył właśnie teraz tych zelotów. Ładna próba wyłapania Ghosta, ale za mała siła ognia od stalkerów. No i niestety widać, że zeloci po prostu zostali straceni. Może wikinga jakiegoś? Nie. Chciał kliknąć Marudera. Tak, Clem ewidentnie zapomniał ulepszeń, to jest, to jest wielka sprawa, bo może właśnie dzięki temu, jeżeli przetrwa tę batalię Krystianer, to będą jeszcze nawet całkiem niemałe szanse na zwycięstwo, no ale trzeba teraz się obronić, trzeba przeżyć. Ładna kula, nawet całkiem na początek, myślę, że nie najgorsza. Teraz ważne, żeby kolosy trochę pożyły, no niestety wyszły trochę przed szereg, mam wrażenie, że właśnie za bardzo chciał zanurkować. Polak i już stracił wszystkie kolosy i trochę to jest duża strata, wikingi lądują. Tam jest jeszcze kontra Krystianera po drugiej stronie mapy, ale planetarka pomaga, zeloty wbiegają do tej bazy. No i Clem w sumie to nie ma za dużo obrony, ale w ataku niestety ma zdecydowaną przewagę liczebną. Nie ma dobrych wieści, cały czas Terran jest silniejszy w tej lokalizacji. Zeloty już tutaj w zasadzie popadały, chociaż zniszczył jedenaście S C V. Widzę na minimapie też, co ciekawe, Ravena, który... Tak, bo Clem użył hotkey do całej armii, więc wszystko idzie tutaj teraz na pierwszą linię frontu. Zobaczymy, czy się uda. Bardzo pobijane są jednostki Terrana. Ghosty na pierwszej linii. Nie, nie próbuję ich ratować jakimś medivakiem szalonym. No ciekawe, ciekawe posunięcie. Tutaj jest jeszcze autoturet, którego wyrzucił Raven do czwartej bazy Krystianera. No dzieje się, dzieje się. Miejmy nadzieję, że to się wszystko poprawi. Tutaj się obserwer z Ravenem zobaczyli. Robi z powrotem kolosy Polak. Niestety ma dużo mniej. Cały czas jakaś nadzieja w tym, że trochę słabe ulepszenia ma Clem, no i w tym, że disruptory może się połączą. Wszystko od tych kulek, szczerze mówiąc, zależy. Tutaj mina <laughs> jakoś dziwnie się zakopała koło Nexusa. Zaraz zobaczymy, czy coś zrobi. Walnęła tylko dwie proby. Nie za wiele dobrego robią te disruptory, ale może teraz w sumie bardziej próbuje Krystianer trochę tak grać na czas. No ale on jednak traci więcej od Clema. Potężna grupa maruderów i marinów Cały czas się przebija i niestety ma, no ma czym się leczyć tutaj też Clem. Gdyby nie miał chociaż medivaków aż tylu, to byśmy tutaj mieli prawie pewność, że Krystianer się obroni, a tak nie jest łatwo. Kolos. Dobrze, że przybywa ten kolos, on będzie cały czas otłukiwać przeciwnika. Zelotów też troszeczkę w ramach mięsa armatniego ma Krystianer, żadnych kontrataków niestety nie jest w stanie robić. Cały czas naciskany przez Klema. Tutaj ta mina chyba zaraz znowu zostanie przeładowana, nie zajął się, się nią w ogóle Krystianer. Teraz dopiero znalazł chwilę. No i mina rozwalona. Do drugiej bazy Krystianera być może zaraz znowu wleci ten Raven. Raven dwadzieścia jednostek był w stanie zniszczyć. Przez całą tę grę przeszkadza Protossowi. To lagi streamu, no były przez chwilę, przez parę sekund. Łącznie sześć sekund. Laga niestety. Mogło to też być trochę w czasie rozłożone. O nie, takie ruchy to są ruchy bardzo mocne. Clem ma większą, większy limit armii, więc może tak jak najbardziej się rozdzielać. No i to niestety pewnie mu przyniesie całkiem dobre rezultaty. Krystianer walnął we własne baterie Disruptorami. Tutaj też Disruptor niestety nie został ogarnięty i po prostu od razu stracony. Podchodzi, próbuje wyczyścić. Nie ma niestety stalkerów, nie ma nadziei. No i G G. Clem za dobrze się wypozycjonował. Jeden drop w zasadzie był w stanie rozszarpać defensywę. G G. No szkoda, ale ta druga mapa chociaż troszeczkę lepsza. No nie poszło.